Z dobrze poinformowanych źródeł, czyli od pani Machowskiej, dowiedzieliśmy się o twoim niedzielnym triumfie. Co to był za konkurs?
Był to konkurs FUMA, młodzieżowy i dziecięcy w Zielonej Górze, który odbył się po raz czwarty. Zdobyłam tam Grand Prix
Z jaką piosenką?
z piosenką Lubię smutek pustych plaż.
W rozmowie tutaj jeszcze przed nagraniem pytałem, bo teraz pisałaś maturę, pytałem, na jaką uczelnię się wybierasz. Powiedziałaś właśnie o Zielonej Górze. A na jaki kierunek?
Kierunek jazz i muzyka estradowa na wokalistykę.
Na uniwersytecie.
Zielonogórski.
Jeżeli chodzi o kolejne twoje występy, konkursy, to gdzie się wybierasz?
Za tydzień jadę do Tarnobrzega na Wygraj Sukces. Dostałam się tam pierwszy raz do finału. To jest, to było wybierane spośród ponad dwóch tysięcy chętnych i taka ścisła setka <laughs> została wybrana do finału. A dwudziestego czwartego czerwca wylatuję do Hiszpanii na festiwal.
Do Sławy?
A do Sławy zobaczymy. <laughs>